Witamy serdecznie, z tej strony Nowa Korona, Korona Kielce. Z nami dziś bracia Matysek oraz Adrian Nowak. Mamy dla Was do przekazania bardzo ważne informacje. Na początek oddaję głos braciom Mateuszowi i Jakubowi.
Witamy serdecznie. Jesteśmy bardzo zaszczyceni e, dzisiejszym wydarzeniem. Razem z bratem postanowiliśmy sprezentować e, naszej dumie kieleckiej e, ten oto autokar, żebyśmy e, w lepszym komforcie, e, z nowym nastawieniem na nową rundę wchodzili, tak, podróż, podróżowali bezpiecznie e, i z pełnym optymizmem.
Podróżowali na mecze.
No co, nowa runda, nowy sezon, nowe wyzwania, kwestia jest zaangażowania. Zapraszamy wszystkich nowych kibiców, obecnych, poprzednich do, do angażowania się w wspólne kibicowanie naszej, naszej dumie kieleckiej. No jesteśmy całym sercem z Koroną Kielce.
Tutaj już nie ma chyba <laughs> dużo do dodania, brat powiedział bardzo wiele. Tak jak y, mówił, jesteśmy bardzo dumni z tego, że y, mogliśmy zrobić y, taki prezent dla Korony. Y, był to bardzo spontaniczny ruch <laughs> na prezentacji w piątek, ale wyszło naprawdę fajnie, jesteśmy zadowoleni. Y, taką decyzję podjęlibyśmy pewnie za każdym razem. Na pewno za każdym razem, nie pewnie, tylko za każdym razem. Chyba tyle. Teraz oddaję głos Adrianowi.
Adrian, jesteś przedstawicielem firmy, która dwadzieścia lat jest z Koroną Kielce. Byliście na dobre i na złe. Byliście wtedy, kiedy Korona walczyła o utrzymanie, czy grała nawet w pierwszej lidze, kiedy nie było pieniędzy. Teraz wreszcie mamy nowy, komfortowy autokar Korony Kielce. Co to oznacza dla Was jako właścicieli firmy Nowak Transport?
Witam, dzień dobry serdecznie. My jesteśmy bardzo zadowoleni z tego rozwiązania, że udało się w końcu po wielu, wielu latach dopiąć temat autokaru, bo on był poruszany bardzo często z różnymi władzami, które zarządzały naszą Koroną. Jest to dla nas o tyle komfortowa sytuacja, że jest to autokar, którym będziemy mogli jeździć na mecze, nie będziemy musieli dzisiaj się wstydzić tego, że jako jedyny klub w Ekstraklasie nie mamy go oklejonego. My jesteśmy wdzięczni za to, że przez tyle lat Korona tutaj wierzyła w nas i, i powierzała nam to zadanie. Jak również chciałbym podziękować tutaj braciom Matyskom za to, że sfinansowali ten autobus i, i rozwiali wszystkie problemy oraz wątpliwości związane z tym przedsięwzięciem.
Tak, ze swojej strony jako przedstawiciel Korony Kielce mogę dodać, że rzeczywiście to było wszystko bardzo spontaniczne. W trakcie, w trakcie prezentacji dopytywaliśmy, czy na pewno jesteście pewni tego, tego ruchu. Tak było, w tym tygodniu udało się dopiąć wszelkie formalne sprawy i jako Korona Kielce cieszymy się z tego faktu, że wreszcie zarówno jakość, komfort podróży dla zawodników, ale również i wizerunek Korony Kielce się zmienia. Jest to jeden z etapów zmiany, jeżeli chodzi o Koronę Kielce, jeżeli chodzi o ten projekt Nowa Korona. Liczymy na, na to, że w przyszłości zaskoczymy jeszcze w kolejnych aspektach. Temat y, transportowy, temat, temat związany z autokarem mamy zamknięty i możemy przygotowywać się do kolejnych zmian.